Śmiecenie!
Śmiecenie!
Co to jest? Co to za nielegalne zgromadzenia? Co to się działo?
A już tutaj ogólnie były dwie tego. Dwa śmiecenia, więc.
Jakie blanty? Witaj.
Siema.
Witaj.
Ej, czemu?
Hello!
Ej, nie, zostaw mu pilotkę. Zostaw mu tą pilotkę. A ten działa? No i czemu tu jest to lżejsze? Nie, to jest stabilne, masz na to stanąć.
Ja nie ufam.
No ty przez wszystko przejdziesz.
Filip, ty przez...
Pomiędzy wszystkim. To jest stabilne właśnie na to.
Czy to nie jest stabilne? Co ty pieprzysz?
To jest stabilne.
Filip, wchodź na to pierwszy.
Filip, chodzisz.
Ja się spieprzę jakiś.
Ej, chcesz... <laughs> Ej,
Chodź.
Ej, Hubert, masz zadanie.
Filip.
Odkręć tą wodę.
Ja co zrobię? Nie! Boże, jaki zboczeniec.
Co zboczenie?
Bo gębą ma to.
Kumasz, wiesz, jakie to jest zakręcone?
Ja będę dał radę rękoma.
Ale to jest taki... Ten, nie mam zęby jak otwierać, człowieku.
I co, jak ci się, Bartek, podoba twój teren?
Patrz. Ja mam zęby jak otwierać, bo tutaj mam takiego kła.
No, każdy ma tutaj kła.
Nie każdy.
Hej, patrz. Ja nie mam chyba.
Ale ja mam takiego większego.
A ja mam?
O, ty też masz.
No.
Ale ty masz takiego
Pokaż.
normalnego zęba, ci się zaokrągla. A ja mam takiego.
Moje teren jest lepiej zadbany
A to ja tego straciłem.
Widać.
niż wasz. Ja też mam. Mój teren jest ciepły.
Dobra.
Dobra, ja idę tam sobie.
Ja zapomniałem, że nagrywam. Co? Dobra, to co się... Kiedy tak lało w nocy?
No w nocy.
To czemu ja nie wiedziałem? Boże, ja obok balkonu...
Ja się dzisiaj dowiedziałem.
Ja obok balkonu, no ja też teraz! Ja obok balkonu mam łóżko i ja tego nie wiem.
Ogólne.
Co?
Ogólne to nie jest topka, tylko to jest coś innego.
No. No, widać.
To nie jest topka, to jest... Nie. Tego.
Mów.
Filip chyba wjebał do rzeki.
<laughs>
No to tego.
No mów.
Paweł to się poziom wody podnosi.
No ale że aż tak? Co się stało? Te drzewo było na brzegu.
No. Gdzie jest kamień? Nie ma kamienia.
A kamień to już zaginął 3 lata temu. On gdzieś jest tu. Nie zobaczymy przez światło, ale on był tak on jest tak głęboko teraz. Ale że aż tak? To jest spowalone. Czekaj, jak mikstura? A na czym polega cofka?
Cofka polega na tym, że przez to, co jest w rzece, on się po prostu cofa woda, bo nie może przepłynąć. Ale to nie jest cofka.
No nie, to nie jest cofka.
Nie, cofka polega na tym, że jeżeli woda jest zablokowana, to wtedy jest taki gigantyczny wylew, jak już się zbierze.
A to i tak, i tak by się zrobiło. Nie widzisz, że tu już się otwiera?
Ale z ciebie.
Nie widzisz, że tu już się otwiera?
Ale z ciebie geniusz, przed chwilą to powiedziałem.
A poza tym tutaj już się otwiera. To nie jest przez to, że jest blokowane.
Ja chcę właśnie rozwiązać.
Co idziesz tu? Coś ty chcesz rozwiązać? Czemu woda się podniosła?
No bo ten Daniel głupi.
No bo taki jest głupi, to wiadomo.
Człowieku, mówisz coś do niego, a później on mówi to samo.
A wiesz, że on ogląda te filmiki?
Takie.
No te, które nagrywam, a to będzie na YouTube to rzucę.
O, przepraszam. W E A N F to mam.
No, lepiej, lepiej już. Idziemy kupić coś na net.
Daniel, pozdrawiam, gdzie mieszkasz.
Idziemy coś kupić do netto, bo mam pieniądze akurat. Znaczy możemy kupić, za jak idziemy tutaj do upgrade'u coś za budżet upgrade'owski.
No racja, racja.
Dobra, to tyle, no. Zniszczony most. Znaczy nie zniszczony, ale w ruinach. No to w sumie to samo.
Nie zniszczone, tylko według Daniela to jest coś na to miejsce podobno.
No po prostu zdruzgotany, dobra, nara.
Nie, bo to jest